Hej, witam Was moi drodzy, witam serdecznie na kolejnym odcineczku. Dzisiaj mamy odcinek z kotem w roli głównej i mamy owocową eksplozję. Trzy sztuki, numerek czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy. Yy, czemu, czemu akurat tyle? No bo wczoraj wpadło mi piętnaście złotych na odcinku, więc stwierdziłem, że już teraz nie będę dokładał. I yy, tak sobie pomyślałem na tym odcinku, że kupię tą owocową eksplozję. Dawno jej nie miałem, więc sprawdzimy. Więc wkład piętnaście złotych. Co się uda z, yy, trafić, to będzie dobrze, co nie, to nie. Trudno, ale może coś fajnego wpadnie. Dobra. Moja największa wygrana w tej zdrapce to trzydzieści złotych. Chyba razy dwa mi się udało, dwa razy mi się udało. Yy, zaczynamy tak od gruszki i arbuza. Gruszka i arbuz. Dawno, bardzo dawno jej nie miałem. Tak właśnie mi się przypomniało o tej owocowej eksplozji. A że akurat wpadło piętnaście złotych, to idealnie się złożyło. Mogłem wymienić na właśnie te zdrapki. Dobra, kokos, winogrono. Winogrono, winogrono, tutaj, tutaj. Kokos z winogronem tutaj. Oczywiście coś mogę pominąć, ale to się wszystko znajdzie po czasie ewentualnie. Tu jest jabłko i brzoskwinia. Dobra, jabłko, brzoskwinia tutaj w jednej linii. Tutaj dwa jabłka. Jeszcze tutaj jedno jabłko. I jeszcze brzoskwinie. Numerek czterdzieści jeden, nie wiem czy mówiłem na początku. I po kolei, no zobaczymy, czy coś będzie, przynajmniej pięć złotych może wpadnie. Banan, truskawka. A jak coś więcej, to będzie jeszcze lepiej. Banan, truskawka. Tu jest jeszcze kokos się pojawił. I chyba, chyba wszystko. No, rzadko drapię te zdrapki za pięć złotych, dlatego też nie było u mnie tej owocowej eksplozji. Cytryna i pomarańcza. Cytryna i pomarańcza. Tutaj jeszcze jest cytryna, tu pomarańcza, dobra. Karambo i ananas.
Ananas, tu ananas, borówki brakuje, awokado na przykład brakuje. Awokado i ananas. Nie awokado, <laughs> karambo i ananas. A awokado bym chciał. Awokado i ananas. Nie, karambo i ananas. <laughs> Karambo, ananas. No to będzie te awokado, jak tak powtarzam. A dali melon i figę. No. Figa chyba z makiem tutaj będzie. Figa i melon. I wychodzi na to, że jest pusto. Zabrakło niestety. Tutaj jeszcze jest melon. Czyli pierwszy pustak się trafił. Trudno. Ale no, tak jak mówię, dawno jej nie drapałem. Fajnie tak po dłuższym czasie ją wypróbować. Teraz z numerem czterdzieści dwa. Może tutaj coś wpadnie, chociażby pięć złotych. Jabłko, pomarańcza. Tutaj trzeba uważać na te kontrolne. Jabłko, pomarańcza, żeby nie zepsuć sobie zabawy, sobie i wam. Jabłko jeszcze tutaj. Tutaj mamy jabłko. I to chyba wszystko, co nam tutaj dali. Brzoskwinia i winogrono. Tu jest brzoskwinia. Brzoskwinia. Winogrono, winogrono. I tak jak w Paradiso, no wszystkie symbole są, więc trzeba szukać, bo wszystkie owoce się pojawią tutaj z tych twoich, z moich symboli pojawią się tutaj melon i wiśnie. Wiśnie. Melon tutaj jest jeszcze, tutaj wiśnie i co, wszystko. Dobra. Kokos oraz truskawka. Kokos tutaj, tu, tu truskawka. Kokos, truskawka. No, figę tutaj mogą dać. Z figi tutaj się zadowolę. Kokos, truskawka. Dobra. Gruszka i borówka. Jest gruszka, gruszka.
Borówka teraz, dobra. Tutaj jest borówka. Dobra. Ok, chyba wszystko. Awokado i karambo. Awokado i karambo. O, nie dadzą już chyba tej figi. Za dużo by mogło wpaść. Dobra. Ostatnie dwa. Jest y, kiwi i arbuz. Ale kiwi nam robi linię. Pięknie. No to nie będzie źle. Tutaj arbuz, tu jest kiwi. Dobrze, oczywiście wszystko zdrapałem, to mamy linię. Dobra. I co? Będzie pięć złotych pewnie. O, nawet dziesięć dali. O, to fajnie. Z Z, zgadza się. Dawno nie drapałem, ale pamiętam mniej więcej kontrolne. Dobra, to będzie na krzyżówkę za dziesięć złotych. Fajnie. Na jutro będzie krzyżówka za dziesięć złotych. Co najmniej, chyba że jeszcze tutaj coś wpadnie. Numerek czterdzieści trzy. Ostatnia na dzisiaj zdrapeczka i od razu kontrolna mi poleciała. Ała. Karambo i gruszka. No to kapa. Gruszka. Karambo. Zdrapiemy, a nuż widelec coś będzie. Gruszka i karambo. Byłoby fajnie, jakby to wpadło nawet. Zresztą no widać ta sama kontrolna, co w poprzedniej zdrapce, co dała dychę, więc albo będzie dycha, albo główna, albo nic. Banan i pomarańcza. Trzy możliwości są. Banan i pomarańcza. Ale i tak jestem zadowolony. Z piętnastu złotych dycha odzyskana. Ok. Truskawka, cytryna. Jestem zadowolony, nie będę narzekał. Truskawka i cytryna. Jabłko i awokado. Jabłko, awokado. Jabłko i awokado. Wiśnie, arbuz.
Wiśnie, tutaj jeszcze awokado. Tu są arbuzy. Tutaj jeszcze arbuz i chyba wszystko. Ananas, borówka. Ananas. Jest jeszcze tutaj. Tutaj, o, kokos by się przydał. Borówka. Dobra. Chyba wszystko. I ostatnie winogrono i figa. Figę tutaj dali, a figa pewnie nic nie da. Winogrono chyba też nie. Tutaj było tak awokado. Brzoskwini nie było. Dobra, nie ma co przeciągać. Zobaczymy kontrolne Z, G. No niestety tutaj pusto, ale ja jestem, można powiedzieć, zadowolony. piętnaście złotych z wczorajszej wygranej przeznaczyłem na dzisiaj i odzyskałem, to jest ta zdrapka, tak, e, odzyskałem dziesięć złotych, więc fajnie. Jutro będzie na krzyżówkę X X L, kolejny relaks. Dzisiaj był na owocowo, a jutro będzie krzyżówkowo. Krzyżówkowy relaks. Dobra, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, do następnego, cześć.